Blisko 30 młodych miłośników wędkarstwa wzięło udział w zawodach z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka. Impreza zorganizowana przez Koło Wędkarskie nr 10 odbyła się w niedzielę 30 maja nad Jeziorem Kozienickim. Uczestnicy łowili oczywiście pod opieką dorosłych, a rywalizacja toczyła się w czterech kategoriach. W gronie dziewczynek do lat 10 wygrała ośmioletnia Tosia Pułkowska. W jej siatce znalazło się 1400 gramów ryb. Druga była Zuzia Tokarz. Wśród młodszych chłopców pierwsze miejsce zajął Leon Schreiner, 700 gramów. Drugi był najmłodszy uczestnik zawodów, pięcioletni Michał Maciąg, a trzecie miejsce zajął Filip Gogacz. W starszej kategorii wiekowej zdecydowanie wygrała Pola Pułkowska. Wynik ponad 3,5 kg musi robić wrażenie. Druga była Laura Kowalczyk, a trzecie miejsce zajęła Amelia Mądrzak. Wśród chłopców do lat 16 z ponad kilogramowym połowem wygrał Michał Purchała. Drugie miejsce zajął Miłosz Tomczyk, a trzeci był Krzysztof Ćwiklak. Na zakończenie wszyscy uczestnicy otrzymali nagrody w postaci sprzętu i akcesoriów wędkarskich, a zdobywcy trzech pierwszych miejsc także pamiątkowe puchary. Wręczali je zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski oraz prezes koła nr 10 Paweł Kultys. Były także nagrody specjalne. Właściciel sklepu wędkarsko-zoologicznego Isia Kamil Paciorkiewicz kołowrotek za największą ilość złowionych ryb wręczył Poli Pułkowskiej. Natomiast statuetki ufundowane przez wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Artura Materę odebrali Michał Maciąg, najmłodszy uczestnik zawodów, oraz Pola Pułkowska za największą rybę, a był nią ponad 40-centymetrowy lin ważący ponad 1300 gramów. Organizatorem zawodów było koło wędkarskie nr 10 w Kozienicach. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Sponsorami zawodów byli senator Stanisław Karczewski, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Kozienicach Artur Matera, sklep wędkarsko-zoologiczny Isia, Cukiernia Prawda, firma Obory, firma Puzon Cars oraz koło wędkarskie nr 10.